Kancelaria AFR i Wspólnicy zarządza ponad 1000 znaków towarowych w 70 państwach na świecie. Dbamy o interesy kilkudziesięciu podmiotów, które nam zaufały i powierzyły zadanie swojej reprezentacji. Na bazie naszego doświadczenia w tym obszarze postanowiliśmy stworzyć narzędzie, którego do tej pory nie było. trademarker. Nasze rozwiązanie kierujemy do wszystkich firm, które mają potrzebę zarządzania portfolio znaków towarowych. Z narzędzia mogą korzystać działy prawne, pojedynczy prawnicy, członkowie zarządu lub marketing, w zależności od podziału kompetencji wewnątrz organizacji. Loguj się online, gdziekolwiek jesteś. Sortuj według kategorii. Sprawdzaj szczegóły. Wyszukuj po frazie. Pobieraj aktualne świadectwa ochronne. Obserwuj zakres ochrony na mapie. Prezentuj raporty w przystępnej formie. trademarker to narzędzie, które w jednym miejscu skupia wszystkie Twoje znaki towarowe. Dzięki niemu możesz monitorować ich status, wyświetlać podsumowania i prezentacje na mapie świata, wyszukiwać informacje związane ze znakami towarowymi, pobierać aktualne świadectwa i korzystać z wielu innych funkcjonalności. trademarker z pewnością zaoszczędzi Twój czas i pozwoli na skuteczne zarządzanie znakami towarowymi. Skontaktuj się z nami, a przedstawimy Ci ofertę dostosowaną do Twoich potrzeb.